Wyobraźmy sobie, że to jest zwierciadło wypukłe. Zwierciadło wypukłe charakteryzuje się tym, że taka naparowana warstwa srebra, doskonale odbijająca światło, znajduje się po wypukłej stronie tego zwierciadła. Punktem O oznaczyliśmy środek krzywizny tego zwierciadła. No i teraz wyobraźmy sobie, że na to zwierciadło pada równoległa wiązka promieni świetlnych. Dla każdego promienia padającego wykreślamy przerywaną linią prostopadłą padania, a następnie odmierzamy kąt odbicia, który za każdym razem będzie równy kątowi padania. I teraz widzimy, że wszystkie promienie odbite od takiego zwierciadła tworzą wiązkę rozbieżną, czyli te promienie nigdzie się nie przetną. Co to oznacza? Oznacza to oczywiście, że nie powstanie ognisko rzeczywiste takiego zwierciadła. Co wtedy należy zrobić? Oczywiście te promienie odbite należy dla nich narysować przedłużenia i te przedłużenia już spotkają się w jednym punkcie i ten punkt nazywamy ogniskiem pozornym zwierciadła wypukłego. Zapamiętajmy proszę, że każdy promień, który jest równoległy do osi optycznej, odbijając się od zwierciadła wypukłego, stworzy promień odbity taki, dla którego przedłużenie tego promienia będzie wpadać w ognisko pozorne tego zwierciadła. Dlaczego to podkreślam? Dlatego, że ta reguła pozwoli nam łatwo wyznaczyć konstrukcyjnie obraz powstający w zwierciadle wypukłym. Mamy takie zwierciadło, mamy zaznaczone ognisko literą F' oraz środek krzywizny literką O. I teraz umieśćmy przedmiot, którego obrazu będziemy poszukiwać, przed tym zwierciadłem wypukłym, przy czym odległość x, która jest odległością pomiędzy tym przedmiotem a zwierciadłem, jest dowolna. Dlaczego dowolna? Dlatego, że możemy łatwo zauważyć za chwilę, że cechy powstającego obrazu nie będą zależały od naszej odległości przedmiotu od zwierciadła, dlatego że te cechy zawsze będą takie same, niezależnie od tego, jak bardzo odsuniemy ten przedmiot od zwierciadła. No i teraz narysujmy taki promień równoległy, który odbija się od zwierciadła właśnie w taki sposób, że jego przedłużenie wpada w ognisko pozorne. Natomiast drugi promień narysujmy taki, który pada na oś optyczną naszego zwierciadła. Dla takiego promienia łatwo jest znaleźć taki promień odbity, który będzie spełniał prawo odbicia, czyli taki, dla którego kąt odbicia będzie równy kątowi padania. Widzimy ten promień na rysunku. No i teraz zobaczmy, że promienie odbite od zwierciadła tworzą wiązkę rozbieżną, a to oznacza, że nigdzie się nie przetną i nie powstanie obraz rzeczywisty naszego przedmiotu.
W tej sytuacji oczywiście rysujemy przedłużenia naszych promieni odbitych od zwierciadła. Te przedłużenia już przecinają się w jednym punkcie i w tym punkcie powstanie obraz grotu naszej strzałki. Grotu strzałki dlatego, że nasze promienie prowadziliśmy właśnie z grotu naszej strzałki. Podstawa strzałki leży na osi optycznej, a więc obraz będzie spełniał dokładnie ten sam warunek. No i teraz określmy, jakie cechy ma nasz obraz. To po pierwsze pamiętamy, że przecięły się nie promienie odbite, tylko ich przedłużenia, a więc obraz będzie pozorny. Po drugie widzimy z, naszego, z naszej konstrukcji, że obie strzałki zwrócone są do góry, więc obraz jest prosty. No i ten obraz jest mniejszy niż przedmiot, a zatem wiemy, że będzie pomniejszony. Gdzie stosujemy zwierciadła wypukłe? Najbardziej powszechnymi zastosowaniami zwierciadeł wypukłych to są zwierciadła, tak zwane lusterka wsteczne w samochodzie. Bardzo często, ponieważ widzimy, że te obrazy w zwierciadłach wypukłych są mniejsze niż przedmioty, to są zwierciadła pomniejszające, więc często nawet na lusterkach samochodowych, tych bocznych, wstecznych, można zobaczyć napis po angielsku. Attention, objects in a mirror are closer than they appear. Oznacza to, że obiekty w lusterku, te, które widzimy w lusterku, one w rzeczywistości znajdują się bliżej niż można by było to, to wywnioskować z obrazu w lusterku, dlatego że ten obraz jest pomniejszony. Drugim zastosowaniem, który widzimy w tej chwili na naszej animacji, są oczywiście zwierciadła na skrzyżowaniach. One też dają oczywiście obrazy pomniejszone, ale dzięki temu pole widzenia się zwiększa. I w tych miejscach, na takich skrzyżowaniach, gdzie jest ograniczona widoczność, takie lustra właśnie bardzo pomagają kierowcom w zachowaniu zasad bezpieczeństwa.